Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj gramy w niebezpieczna jazda motorem, czy tam rowerem właśnie i nie wiem, o co w tym chodzi. Właśnie wszedłem do gry i jesteśmy na jakimś motorze, gdzie tutaj możemy jechać na czterdzieści pięć na godzinę. I polecam zostawić oczywiście suba i łapkę i napisać komentarz, w jaką grę chcecie następną. I dziękuję za tyle subskrypcji, że tak dużo ładnie wbijacie. Dziękuję wam, widzowie, bo gdyby nie wy, no to by ten kanał się nie rozwijał oczywiście. I tak, muszę, czekajcie, jedną rzecz. Okej. Dajcie mi chwilę. Okej, możemy jechać. Jedziemy. Widzowie, jeszcze jakieś szpilki chyba, to są metry. W sensie mi się zdaje. O, patrzcie, mój skin się nazywa. Tak idziemy do dworzu i tak się ubrałem, mi się wydaje. Choć jest w grze, kurde, jesteśmy na jakiejś pustyni, a to ja się ubrałem tak na zimowo, bo u nas jest zimowo na razie. Zima, nie? Ojeju. O, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Czy ta czapka mi się średnio podoba, kurde. Ale to nieważne, okej. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uważać trzeba, uważać trzeba. Teraz możesz sobie pozwolić na rower startowy. Rower startowy? Hmm. Nie, chyba to tutaj są z Robuxy. Y, o, claim new gifts. O, mogę osiemset dolców. O, daily są. <gasps> Co to? E, checkpoint. Mogę na checkpoincie, mam jeszcze obrót. Jakbym już takiego nitro, to trafię. Nie, do cztery tysiące pieniędzy, widzowie. Stawiliście lajka i tyle się wbiło. O, wyścig. Nie chcę wyścig. Wyścig? Na razie nie. Muszę trochę... Um, gdzie tu są, w sensie, motory? Nie, gdzie tu są motory? Halo, halo, motor. Gdzie tu mogę sobie wybrać motory ogólnie? Bo sam nawet nie wiem. Ale trzeba uważać, bo tu niebezpiecznie. I my na checkpoincie mogę tam coś... Może to punkt zapisu? Nie. Strzelać? E, wolę tego na razie nie. Pominąć światy. Oświaty. A motor, halo. To, to był skam czy coś? Jeju, prawie spadłem. Muszę to zdejmę. To może na checkpoincie jakiś będzie. A dobra, na razie nie mam checkpointu. To czerwony mi się też mega podoba, mega ładny jest. Dobra. I fajny taki. Teraz jedziemy, jedziemy. Ojeju. Trzeba uważać. Trzeba uważać. Nie! No i spadliśmy. To się, dobra. E, o, o! Mogę się odżywić. E, gdzie ja muszę jechać? Ja tu spadłem, ale ja muszę tam iść? Nie, no. Co się stało? Dobra, nie. Nie, ja nie wytrzymam. Dobra, idziemy. Gdzie mam pójść? O, zmień rower, tutaj, tutaj.
O. Wyposażone. Pie- drewno, piasek. A gdzie był ten? O, tak. Jaki mam wulkaniczny teraz. Jo, jak to ładnie wygląda. Teraz możemy jechać. O, jeden skill. Ale gdzie z tą całą prędkością? Ale czuję, że taki trybkie turbo tu w tym jest. Tak mi się zdaje. Dobra, musimy przejść to do końca, widzowie. Okej. Idziemy. Idziemy, jedziemy sobie tutaj. I jeszcze, na, i jeszcze mam taką prośbę, jeśli chcecie, żebym na przykład nagrał film jakiś może z Miłoszem, z Erykiem, wiecie, z moimi kolegami, to po prostu możecie napisać w komentarzu, bo czasami, wiecie, tak ogólnie sam nagrywam na przykład jakieś, ale jak chcecie, to mogę też z nimi nagrać, na przykład na... No każdy z nas ma kanał i może na swój kanał może odcinek nagrać. Ale dobra, to już, to już tutaj trzeba uważać na właśnie. E, dobra, jedziemy tutaj pięknie. Dobra, dobra, okej. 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 Okej, jedziemy, jedziemy. Właśnie to jakoś wcześniej tam trochę się wygrypałem. Co to za góra wielka tu jest? Padłem, ale teraz daję sobie radę. Co, ta, co tam jest? Tak ktoś jest. Mogę wysiąść? Nie, nie mogę. Ale tam ktoś był. Jeju, jeju. Co to? Ej, czekaj. Ja to chcę zjechać. Zastanawiam się, kto tam był. Kto tam był? Wywiady. Osoba. O, tu jest jaka... Czekaj, to jest gracz? Dajcie mi chwilę. Nie, nie ma takiej osoby na serwerze. Kto to jest? Boję się, żeby nie spaść, ale spróbuję nie spaść. Aha, sobie sobie po prostu stoi. A, okej. Dobra. No to my wracamy dalej na trasę. Ale fajnie, fajna jest taka gierka. Fajnie się tym jedzie. Dobra. Okej, idziemy tu, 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 tu. Tu. Musimy uważać. Okej. Oj, przyszliśmy kamień. Może nie pojedziemy tak za bardzo szybko jechać. Szczególnie na tych terenach, ale... Ale no dostałem odznakę trzy tysiące chyba metrów. Ale nawet nie jest napisane, czy... Nie wiem w ogóle, co to są te szpilki. Co chwilę mi się zmniejszają, albo zwiększają. Może wysokość jakoś? Tak, to chyba... Nie, zdaje mi się, że wysokość. Okej. Dobra. Jestem jakoś pra... Nie, niedaleko połowy. Niedaleko. Postaram się dojechać do końca. Spróbujemy. Dobra.
Okej. Oj, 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 tutaj trzeba uważać, prawie spadłem, nie. Tam jest jakiś ocean i bym chciał spaść. Do tego, do jakiegoś tego oceanu. Z moim motorkiem. Dobra. O, ma ten sam motor co ja. Siema, siema typie. Jedź, jedź, jedź. Uncle Benz dwadzieścia pięć. Pozdro. No! Dobra, nie, nie, nie. Oczywiście. Nie, nie, <laughs> nie, nie. No, a ten, ten Uncle Benz, to co to dobre? Nie, ja do, nie, ja do niego lecę z prędkością światła i go zrzucę. Patrzcie na to. Jadę full, full speed, full, full speed, wszystko. Jadę po niego. Jadę po niego, zrzucę go. Uncle Ben, kurde. Załatwimy cię. Załatwimy cię, Uncle Benie. No chodź tu, gdzie, gdzie tam jedziesz? On czeka. Ej, on chyba specjalnie czeka na ludzi, żeby ich zrzucić. To, to teraz ja go zrzucę. E, ktoś tutaj jakiś się wywrócił. Dobra, już po niedaleko, zostało niedaleko. Idziemy. Chyba jakoś na trzech tysiącach szpilek. Nie, nie, no nie. Dobra. Teraz na spokojnie trzeba pojechać. Tu już na spokojnie. O, wy dobra, nie, dobra. Idziemy na wyścig, idziemy na wyścig. Dołączyłeś do wyścigu. Runda rozpocznie się za trzy sekundy. Vamos. Runda. Aha, dołączyłeś do wyścigu. No wiem. Czy mnie nie steleportowało na wyścig? Serio? Eee, słabo. Ale dobra. Staram się tutaj nie zginąć. Teraz już pojadę normalnie. Okej. Idziemy. Idziemy tutaj. Uncle Ben, zbliżam się do ciebie powoli. Idziemy tutaj. Ja chcę tego Uncle Bena załatwić. Tak mnie on denerwuje. Dobra, wychodzę z, z wyścigu. Albo nie, dobra, zostawię. Zostaniemy na wyścigu. Czekamy, może nas w końcu rzuci do niego. Okej. Jakaś baba i później będzie ten Uncle Ben. Nie, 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 nie. Nie, no widzowie. <laughs> Dobra. Ostatni raz, ostatni raz jedziemy i teraz nam się uda. Obiecuję. I nie będę doszedł do wyścigu. Jedziemy, jedziemy. Damy radę. Coś damy radę. Już nie, nas nie obchodzi żaden Uncle Ben. Ostatni raz dajemy sobie szansę. Teraz jedziemy bardzo ostrożnie. Bardzo. Żebyśmy nie wypadli. Oczywiście nie chcemy zginąć od razu. No, widzicie? Widzieliście to? Uncle Ben ją chyba załatwił. Nie ma jej już tam. Uncle Ben ją załatwił. Przed chwilą była tam obok niego taka baba i załatwił. Albo nie, oni są tam, tylko na serio w sensie. Aha, no to... A to jakoś ją nie rzuca. Nie, no co za skamy. To za skamerstwo. To za oszukaństwo. Dobra. A my jedziemy. Jedziemy tutaj ostrożnie, pięknie. Łup, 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 spokojnie, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobrze, powoli się zbliżamy, powoli się zbliżamy. Okej, jesteśmy tu. Okej. O, tam już to jest tamto miejsce, gdzie ten Uncle Ben to. No nie no. Zbliżam się, zbliżam się. O, wyścig się rozpocznie, dobra, dołączam do wyścigu. No, i czy, no i nie wrzuciło mnie do wyścigu, nie wiem, co to jest. Mogę odebrać. O, dwa, dwa kręcenia. Dobra, odbieramy. Co dostaniemy? Okej, skip to jest. Okej. Jeszcze raz. Dawaj nam ten, ten ekskluzywny samochód. Kurczę, od, od, od. Okej. Ale dobra, jak zginiemy, to będziemy mogli się odrodzić. To jest akurat przydatne. Szczególnie przez Uncle Bena. O, dobra, tam było gdzie zginęły, ale oni chyba trochę dalej pojechali. Okej. Dobra, teraz się nie muszę bać. Nie wiem, czy oni są tu cały czas. Dobra, nie ma ich na tych mostach. Na razie. Są gdzieś tam delikatnie przede mną.
Okej, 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 okej. O nie! Czemu Uncle Ben się do mnie zbliża? Halo? Nie, nie, dobra, muszę sobie szybko przyjechać, zanim on tu dojedzie i mnie będzie chciał zrzucić. Nie wiem, czy on, on chyba zaraz do mnie tutaj przyjedzie. Tak mi się zdaje, bo on się coraz bliżej mnie zbliża. Bliżej mnie jest coraz. E, jestem centralnie niby obok niego, ale go nigdzie tu nie ma. To gdzie on jest? A, dobra. Nie, nie, chodźmy stąd. Bo ja nie chcę go zaś spotkać, bo on pewnie nas zaś będzie chciał zrzucić. Teraz jest bliżej za mną. Ale... Nie, on się coraz do, on, on się do mnie zbliża coraz bardziej. Nie wiem, nie wiem, coś tak ten, ale... Okej, ojej, to już jest niebezpieczne, to jest niebezpieczne. Niebezpieczne. O, udało się. Tam jest puchar, ale on jest coraz bliżej, ten ziomek. Damy radę, damy radę. Mam ostatnie życie. Nie, nie, dobra, nie, okej. Ale teraz mogę się znowu odrodzić. Widzicie, widzowie? Nie zginęliśmy. Ale teraz wiem, że to jest strasznie niebezpieczne. Okej. Okay. E, niby jestem teraz... O, zaś obok Uncle Bena. Tego Bena, Benicjarza. Nie wiem, gdzie on jest. Ale dobra, my sobie jedziemy normalnie, na spokojnie. Nie wiem w ogóle, co to za trasa jest, prawie wypadłem. Co to? Co ja jadę za trasą jakąś? No. <gasps> On tam stoi, widzicie go? On tam jest. Nie, nie, on tam jest. On czeka, on czeka, by mnie zrzucić. On tam czeka, ja wiem. Nie, nie, serio? Serio, Benicjarz? Serio? Benku mały. No patrzcie, patrzcie, patrzcie na niego. O nie, spadnę, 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 cofam się. Okej. Mam równość. Jedź, Uncle Benie, ty. Jedź, jedź. Cię zrzucę. Bo możemy razem spaść. Spadaj, ty. Spadaj, Benicjarzu. Zrzucę cię. No, chodź tu. Zrzucę cię, Benie, Benku. Ej, ale tak jestem mega zestresowany, jak tutaj po tym jadę, że myślę, że zaraz spadnę. Okej, full gas. Dobra. O, teraz checkpoint tu jest. Checkpoint. Tu jest pierwszy checkpoint. No jedź. Dobra. Nie, nie, nawet nie próbuj. Ty, dobrze, na szczęście, co myślał, że spadnę? Oczywiście, że... Nie, no nie, nie.
cztery tysiące dwieście czterdzieści siedem. Widzowie, dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli dobijemy dziesięć łapek pod tym filmem, zrobię wam drugą część z tego, gdzie pojawię się właśnie na, gdzie odrodzę się na czterech tysiącach pięćset siedemnaście szpilek i będziemy... O! O! Czekajcie, czekajcie. Dobra, dobra, wyrzucamy go. Nie da się, jak to się nie da? Bo już zostałem za darmo jedno. A nie, ale dobra, jeśli mi film się spodobał, zostawcie suba i łapkę do dziesięć łapek w górę, to zrobię wam drugą część właśnie tam, gdzie gdzie tam, gdzie zginąłem przez Uncle Bena. Znaczy dobra, może nie przez niego, ale spadłem się zespadłem przez niego. Więc widzowie, co? Widzimy się na następnym odcinku. Nara!